Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj ze mną jest...
A super Jerry, witam bardzo serdecznie.
I prosiliście, pisaliście, krzyczyliście, że chcecie, żebym przetestował nowe Bugatti, bo coś się zmieniło i czy warto jednak kupić, czy nie. I w tym odcinku dowiecie się, czy warto kupić nowe Bugatti. Będziemy testowali naszą trasę, yy, całkowitą trasę i jest to najlepszy sposób na sprawdzenie auta. Dlaczego? Bo nie dość, że zobaczymy V-Max, zobaczymy, czy auto po rozpędzeniu się czasami nie jest szybsze, jak się rozpędza, zobaczymy na trasie wszystko ładnie. Yy, wiadomo, czas reakcji, ale idealnie widać na trasie, czy mnie wyprzedza, czy jednak ja odchodzę. Wszystko można zobaczyć.
Dokładnie tak.
Idealnie to zawsze na tych odcinkach widzicie, więc drodzy widzowie, jeżeli chcecie więcej fajniejszych odcinków i chcecie, pamiętajcie, odcinki z W R-ki, to zostawiacie tutaj dużo subskrypcji, lajka czy i dzwoneczków. Naprawdę będzie fajnie, jak to wszystko zostawicie, a ty, Jerry, y, y, musisz robić więcej live'ów, więc widzowie też będą ciebie wbijać, więc wbijacie do Jerry'ego, piszcie mu, że chcecie więcej live'ów.
Tak? Pewnie, że tak.
No, y, i w sumie tak patrząc na to wszystko, no to y, no subek, like, dzwonek, wszystko zostawiliście, to sprawdzamy, czy autko warto kupić.
Dobra. On się świecę.
Dobra.
Ej, masz zarąbiste felgi.
No są te y, pirackie za wprowadzenie piłki y, do ten, do bramki.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
Y, na pięć piętnaście jedziemy. Trasę znasz, tak?
No myślę, że teraz, takie, tak, tak jak ostatnio się ścigaliśmy, to myślę, że teraz może być na odwrót, że to właśnie ten, ten nowy Bugatti wygra.
Dobra, pięć piętnaście i jazda. Dobra, jazda, dobra.
O kurde, już się ścignął.
Dobra, to jest na razie stare Bugatti. Stare Bugatti tam było gdzieś na trzecim miejscu w naszych tych.
Oj, oj, oj.
Oj, coś wywaliłeś się?
Yy, wiesz co, bo za nisko samochód i się wali motory, ale jedź, jedź, jedź.
Ej, dobra, to nie, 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 cofniemy się szybko.
Nie?
Dawaj, szybko, szybko, cofniemy się.
Kurde, znowu wziąłem najniższe zawieszenie.
Dobra, a... Dobra, no trzeba zawsze brać wysokie, bo możecie walnąć się o tory, ale no...
Zapomniałem o tym. Znaczy, no wiesz, jak się...
Ale no w sumie począteczek zwiastował. Sprawdzimy sobie trzy auta. Zaczniemy od top trzy auta, później polecimy na top dwa i później pojedziemy na top, top jeden.
Ja muszę sobie to zmienić, nawet przez tor nie przyjadę.
Dobra, dawaj ten.
Dobra, już sobie, już,
Wow, jaki drift on robi ten nowe auto. Dobra.
już sobie wziąłem najwyższe, już jadę. Nawet przez tor nie mogę normalnie przejechać.
Dobra, no nie, no ważniejsze jednak, żeby to najwyższe mieć, może to nie wygląda nieraz najlepiej, bo jak to mówił yy, Krzysiu, <laughs> Krzychu z O K P Fryza, musi być nisko.
No, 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 no. Oj, sorry.
<laughs> Kto ogląda, to wie, o co chodzi. Yy, dobra, stawię się.
Dobra, już. Żeby się ładnie ustawić.
Dobra, masz i... Dobra, i na siódemkę lecimy.
Dobra, to od razu.
Dobra.
Jest, jak jest niżej, to ładnie wygląda, ale jak jest wyżej, to wygląda źle, ale lepiej jednak mieć wyżej, nie?
No tak, tak, tak. Musi być... No, dobra. Lepiej mieć wyżej.
O, teraz bez problemu.
No. Dobra.
O fuck.
Co? Nie możesz mnie dogonić?
Nie, nie, nie jadę, ale szybki jesteś, jesteś mega szybki.
No wiem, no to się teraz zmieniło.
Dobra. O kurde. E, ty nadal jesteś daleko za mną. O kurde.
No.
E, co? Nie ga- Ty wywaliłeś się gdzieś?
Raz, ale tak lekko, ale już jadę, jadę cały czas, cały czas jadę.
Aha, to ja się mocno wywaliłem. Ja się mocno wywaliłem, bo się zupełnie zatrzymałem. Dobra. Okej. O kurde, dobra.
Już jesteś?
No jestem już. Ty?
Dobra, ja już jestem już w mieście, już, już widzę.
Ale nie miałeś chyba szans mnie nawet dogonić, co nie? <laughs> To...
Powiem tak, teraz to ten samochód jest o wiele szybszy na pewno, na pewno jest o wiele szybszy.
Dobra, to dawaj teraz torpedo. To jest samochód, który był najszybszym samochodem w jailbreaku, ale tor torpedo był najszybszym, bo jeżeli rozpędziło się go, no to serio miał tego speeda, tak?
Tak jest, no torpedo...
E, no, problem jest taki między torpedo a roasterem, że roaster tak szybko osiąga maksymalną prędkość, że torpedo nawet nie zdąży się rozpędzić.
Nie, no ja, ja myślę, że torpedo mnie nie zawiedzie.
Dobra, na zmianę na dziewiątkę jedziemy.
Dobra, ale y, starajmy, starajmy się nie wjeżdżać sobie na pas, okej?
Zmianę na dziewiątkę jedziemy. Albo dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze raz do tyłu.
Starajmy się nie wjeżdżać sobie na pas.
No, no, no. Na początku przynajmniej, a później już tam wiesz.
Dobra, to piętnaście, piętnaście, piętnaście.
No, dobra. Dobra, ja jadę prawym pasem cały czas. Dobra. O nie! To, poczekaj, cofnij, cofnij.
Zatrzymać się? Dobra, dobra.
Tak, tak, tak. Auto mi się zrespiło idealnie przed nosem.
Wjechałeś we... <laughs> Czekaj, mogę odsunąć?
O nie, czemu ja mam takiego pecha?
Czekaj, odsunę ten samochód. Wezmę go tam gdzieś tam na bok. Dobra. A drugie się jeszcze pojawiło, nie no fajnie.
No nie, mówię, że to nie ma sensu. Po prostu tam trzeba będzie ten, yy, skręcić troszeczkę, będziesz musiał na lewo, a ja wezmę ten. Dobra, dawaj, jeszcze raz. Widzowie, naprawdę nie spodziewaliśmy się takich utrudnień. Dobra.
O jest. Dobra, już się ładnie ustawię.
Dawaj. I na zmianę? Na zmianę.
Dobra, dobra, dobra. Już.
O jest, dobra.
No ja myślę, że torpedo jest tutaj o wiele szybszym samochodem.
Serio?
No, tak, tak myślę, że tak.
Jakoś nie widzę, żebyś mnie doganiał.
O kurde, w powietrze wyleciałem, ale dobra, jadę dalej, jadę dalej. Co się teraz stało?
Ale nie...
Przegonił mnie.
O nie! No to fajnie. Ej, nie widzę, żebyś mnie doganiał w żaden sposób, powiem ci. Gdzie jesteś?
Ja się rozpędzić muszę. Jadę w tunelu.
W tunelu już, o nie, dobra. No najgorsze, że ja wypadłem do wody, więc... <laughs> yy, to tak nie ma szans.
Kurde.
Ale zaraz sprawdzimy to jeszcze inaczej. Także ty ruszysz lekko pierwszy.
Możemy, wiesz co, możemy na prostej drodze to sprawdzić. Tam przy więzieniu.
Znaczy, wiesz, prosta droga to żadnej możliwości za bardzo nie będzie, żeby się rozpędzić. Ale zrobimy jedną rzecz, bardzo ważną rzecz. Żeby to idealnie sprawdzić. Patrz na to.
Siema.
Siema.
Dobra, patrzę.
Jedziesz, jedź już. Jedź, jedź, jedź. Dobra, jedź, jedź. Patrzcie, on jedzie, a ja go spróbuję dogonić teraz.
Mówisz, że torpedo jest szybsze, co nie? No to patrz.
Ale na zakrętach jest trudno, powiem ci, że na zakrętach jest mega trudno tym samochodem, nie?
O nie, <laughs> dobra, waliłem się. Ty, ale ogólnie, ogólnie nawet i tak, nieważne co.
Ja trochę też, ja trochę też.
Dawaj, jedź jeszcze raz, jedź, no.
A dawaj, a sprawdźmy tutaj, czekaj, sprawdźmy na prostej drodze, tak z ciekawości po prostu. Jak, jak...
Aż do samego miasta, dobra. Jedź, ale jedź pierwszy, jedź pierwszy, jedź pierwszy.
Tak, tak cały czas.
To jest idealnie do sprawdzenia.
Mam jechać pierwszy, dobra, dobra, to ja wystarczę, dobra, jadę, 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 jadę.
Ty, ty jedź pierwszy, no. Ja cię już doganiam, patrz. Patrzcie na to. To jest idealnie, że ja jestem za tobą, a nie ten, dobra, patrzcie na to. Ty go doganiam, jedź, jedź cały czas prosto. Okej, zobaczcie to. To jest, auto jest takiej szybkości jak torpedo mniej więcej. No bo ja, ja cię nie mogę dogonić, cały czas jestem tą samą odległość od ciebie, wiesz? Dobra, waliłem się. Ale no powiem ci, że...
Dobra, to ja wracam. Jak przedłużyli teraz tą drogę ładnie, o.
No powiem ci ogólnie, że ten, że... No dużo się stało, powiem ci tutaj w jailbreaku, jeszcze jak nie widziałeś.
No teraz jest to jeden z szybszych samochodów, a przypomnij mi, ile on kosztował, bo nie pamiętam.
Ten pięćset tysięcy.
pięćset tysięcy, to nie jest wcale tak dużo.
Dobra, chodź jeszcze raz walniemy y, tą trasę od może więzienia, ale teraz y, roadsterem będziesz jechał. Masz roadstera?
To jest Tesla?
Tesla, no ta lepsza. Masz ją, czy nie masz?
Tak, pewnie, pewnie, pewnie.
Dobra, to chodź teraz ze mną. Tu. Y, tutaj w lewo.
W lewo, nie prosto?
Tu w prawo.
Dobra.
I tu. Do, spróbuj mnie dogonić <laughs> teraz.
Tutaj. Wcześniej wziąłem Tesli, ale dobra, jadę.
Dobra, spróbuj mnie dogonić. Ale masz Teslę kupioną, czy nie masz?
Mam, mam, mam.
A, dobra, no i...
Nie no, myślę, żebym ci dogonił na spokojnie. My, patrz, ja ci...
Tak?
Myślę, żebym ci dogonił, nie? Myślę, żebym ci do...
Nie, no kurde, to ja jechałem za tobą i jechałem cały czas idealnie za tobą, równym tempem, wiesz? Dobra, dawaj Tesla Roadster.
Dobra, już biorę.
Dobra, to będzie chyba najlepsze, zobaczę w ogóle, czy to auto dogania te auta inne. Dobra, i dawaj ten, ulepszaj ją.
Już ulepszam, tylko tutaj ustawię.
Dobra. I to jest dobre chyba, że ty startujesz pierwszy, ja cię doganiam, bo w sumie wtedy widać dokładnie... Dobra, jedziesz pierwszy.
No tutaj akurat wiesz, w tym, poczekaj, w tym samochodzie akurat jest to, że ten samochód ma bardzo dobry start, nie?
No.
Ale jak będzie w drodze, to nie wiem.
Nie ma, nie ma dużego V-Maxa.
Myślę, myślę, że mnie przegonisz.
Znaczy ma nad jeden z nadal z największych V-Maxów, ale no startuj, dawaj, startuj.
Dobra, to jadę.
A ja od razu za tobą.
Myślę, że mnie dogonisz, nie?
Ojejku, co tu się dzieje? Jak odstaj... Jo, nie wierzę, jak... Jak mi odstajesz.
Aż tak?
No. O kurde, co?
Jadę cały czas.
Co?
Mam się zatrzymać?
Jak? Nie, powiem ci, że odstawałeś mi prawie tak, że już byłeś za mostem, a ja dopiero na most wjeżdżałem. A tutaj przy muzeum już cię doganiałem, już, cię, już, już leciałem, tak, tak cię doganiałem szybkością, że masakra.
Gdzie ty jesteś? Ja do końca trasy dojechałem.
Trasy, ale nie, nie, bo ja po prostu się waliłem, ale widzowie będą to widzieć, jak nagle jesteś tak daleko ode mnie, a nagle w jednym momencie Chwilę po prostu się przybliżyłeś do mnie, po prostu zacząłem cię dościgać.
Fajna jest ta trasa.
Aż już tra-
Ej, powiem ci, że ta trasa jest mega fajna na wyścigi. Mega fajna jest, serio.
No tak, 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 tylko na minus taki, że y, no ja tam się wywaliłem po prostu w pewnym momencie.
Oj.
A no Roadster jest na tyle dobry, że na zakrętach, y, no on ma to przewagę.
No, on ma, jest mega przy, przyczepny, jest mega. Fajnie się nim skręca.
Ciekawe, jakby to wyglądało w wodzie. Chodź do wody.
Dobra.
Dawaj do wody. Jest tutaj, gdzie...
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu woda, gdzie tam dalej było. Tam...
Jestem, jestem pod mostem.
Za tym tunelem.
Tunelem, czekaj.
O, to chodź, dobra.
O, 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 dobra, dobra.
To będzie ciekawy wyścig, chodź.
<laughs>
Wiadomo, że woda trochę spowalnia, ale zobaczymy, jak to wygląda pod wodą wyścig. Tu mamy tyle wolnej trasy. Zobacz.
O, tutaj to się lu-, luzik będzie.
<laughs> Dobra, dawaj. Yy, ustawiamy się tu. I weź tak ekran cały czas.
Tu.
Dobra, weź tak. Okej, ekran blisko. Jedź po prostu, jedź. Ja cię spróbuję dogonić. Jedź, dawaj. Jedź po prostu przed siebie cały czas.
Dobra.
O nie.
Dobra. A widzisz mnie, czy nie?
O nie, nie widzę cię już.
Nie?
Nie.
Zatrzymać się?
Nie, jesteś, nie widzę cię.
Daleko.
O nie!
<laughs>
Roadster chyba lepszy jest pod wodą.
O, już, już jestem przy moście tym dużym.
Już przy moście tym dużym?
No.
O kurde, to ty masz dopiero speeda pod wodą. Nie, to to nie, to to to. Jesteś pewnie już na tym porcie, co nie?
Nie, a jestem przy latarni.
Latarni?
No.
To jakim ty dużym moście jesteś?
No ominąłem ten duży most, cały czas idę prosto, nie skręcałem tam na most. Dobra, wracam.
Aha, dobra.
Nie, skrę-, nie, nie skręcałem po prostu pod most, tylko jechałem dalej tą wodą.
Dobra, dobra, dobra. Myślałem, że skręciłeś na most.
To, to lecę i jadę na most, wracam teraz.
O nie, myślałem, że będzie można tu ładnie zobaczyć, ale ja cię zupełnie nie widzę. O, byłeś, cześć.
No.
<laughs> Minęliśmy się.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś tam?
<laughs> Dobra, ale nie, myślałem, że pod wodą będzie to widać. O, jesteś, cześć.
O, dobra, siema.
Nie musiałem cię jakoś widzieć, wiesz? Jak jedziesz. No ale ciężko to zobaczyć. No dobra, drodzy widzowie, yy, co? Tu pod wodą się pożegnamy. A nie, nie możemy pod wodą, albo? Możemy.
W samochodach, w samochodach pod wodą cię będzie widzieć mnie, nie?
W samochoda pod wodą, o, no. <laughs> Ogólnie, yy, co polecam? Aktualnie teraz polecam kupić Bugatti. Zostało tak zmienione, że stało się yy, w sumie jednym z najszybszych aut. Tak naprawdę.
No ostatnio właśnie jak nagrywaliśmy ten film, to nie był ten samochód godny polecenia, ale w tym momencie jest.
No w ogóle, w ogóle się go nie opłacało.
W tym momencie na pewno jest.
W ogóle się nie opłacało. Był wolniejszy od Bugatti starego. Niby, że Chiron jest zupełnie lepszy według...
No.
Technologicznie Chiron był robiony po to, żeby przebić nawet dużo bardziej y, tego, y, starego. Veyrona, o.
Dokładnie.
Veyrona. Chiron był robiony po to, żeby przebić Veyrona, no tu to nie było zupełnie przebite. Chyba tu robili go specjalnie, żeby nie przebijał nic. Y, z Torpedo nawet nie miał szansy. Teraz Torpedo jest równy wręcz, nawet można powiedzieć, po prostu jak się rozpędzi.
Tutaj jeszcze są kwestie sporne, ale no to jest to samo. Po prostu torpedo już za bardzo nie można kupić tego i to, to jest tańsze, a jest to samo co torpedo, więc polecam bardziej Bugatti. Plus, że ma typ C, że można sobie oglądać. Yy, a Roadster.
No to jest też fajne.
Roadster jak Roadster jest to auto kupywane pod innym względem, kupywane tylko dlatego, że jego rozpędzanie się, jego moc startowa, jego wytrzymanie jego V-Maxa jest tak szybkie, że naprawdę tym autem opłaca się jeździć.
Jest mega.
Dlaczego?
I bardzo szybko hamuje.
Bo na zakrętach, na zakrętach yy, zwolnicie, zaraz znowu macie maksymalną prędkość. Maksymalna prędkość nie jest jednak taka szybka. Jak patrzę to Bugatti, gdzie widzieliście, że zaczynając wyścig, znaczy to może nie wyścig, tylko pokaz prędkości, yy, Roadster tak szybko przyspieszył, że ja już go prawie że nie widziałem. Po chwili zaczął się tak szybko przybliżać, że jakby była trasa jeszcze dalej, to by nawet mnie nie widział po prostu. On już to, to po prostu V-Max Bugatti jest tak duży, że Roadster to zupełnie nie miał nic do gadania w czasie, gdy się zbliżałem do Roadstera. I drodzy widzowie, dziękuję, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka.
Narka.